Elo siemano, z tej strony ja Erti 02. Dzisiaj no druga część z tego, co się stało. Jak nie wiecie, to oglądnijcie sobie pierwszą część. Dopiero nagrywam, jeszcze nie wrzuciłem pierwszej części, dopiero nagrywam tą drugą, będę wrzucał od razu dwie na tym. Nie miałem czasu, żeby się pożegnać, bo normalnie no po prostu to było chore, nie? Teraz tak, co się zmieniło? Zupgrade'owałem sobie tego gościa, co mnie leczy. Tego tu. Jesteśmy w lodowym pomieszczeniu. Co się stało? Wszedłem sobie, zabiłem kryształowego kraba, czyli tego pierwszego bossa, na 1.5 i nagle przeniosło mnie, znaczy no, tam odblokowałem klatkę, w której był górnik. I jak go kliknąłem, to on powiedział, że znalazłem nowy tunel i on stanął tak jakby przy lewej stronie tamtego, jakby, patrz, jak macie tutaj takie coś, nie? No to tam było zagruzowane tymi takimi częściami, które nie możesz zniszczyć żadną bronią. No i ten górnik tam sobie podszedł, nie? Tutaj sobie tak stanął. No i jak tam było napisane górnik. No i on, ja w niego kliknąłem, to było nagrane w następnym odcinku. Ja w niego kliknąłem i... Znaczy no nie, to chyba nie było na odcinku. To chyba nie było na odcinku, ale ja wam to powiem. On stał tutaj i on nagle zaczął tak iść i rozwalać te wszystkie rzeczy. No i ja szedłem za nim, nie? I tam był portal, który uruchomiłem i on mnie przeteleportował do właśnie takiego dziwnego czegoś. Do chyba... To jest coś takiego, że... Wiecie co? Bo tu jest... Dobra, ja nie będę ryzykował, nie będę tam wchodził, bo z tego powodu, że po prostu boję się i nie chcę stracić mojego życia. Dlatego pójdę sobie na górę. Wiem, że pewne osoby będą... Czego? No tu się nie da wejść, no. Nie chcę strzelić, bo nie chcę zużywać energii. Serio. Dobra, biorę 3 broni i tyle. Będziemy mieć jeszcze jedną broń. Ja chcę jakąś broń jeszcze fajną. A on mi da energię na maksa. To spoko, to na koniec co możemy tutaj przyjść. Muszę pamiętać. Dobra, dzida na dół i strzelamy do nich. Dzida na dół i taki lekki burst. Taki burst, no. Burst, taki mocny burst. Ktoś <laughs> by powiedział, to jest gościu full auto na maksa. Może. Ci oni mnie trafią. Jak będę miał healtha. No z tego powodu, że mam pełno armora. Nie powinno tak być. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera, o cholera. Zabij go. Zabij go. Dobrze. Mam dosyć mało energii, ale zanim będę się leczył, pójdę zobaczyć, co tu jest.
Mistrz musztry. Dokładnie. Upgrade'ujemy go dwa razy. Teraz on będzie kosztował ile? Mam go na maksa. Dokładnie, o to mi chodziło. Mam go na maksa i teraz on będzie bardzo długo trwał. I to o to mi chodzi. Że... Dobra, dostałem też dużo energii, ale ja się jeszcze uleczę do... Znaczy no, dam sobie energię do maksa. Weźmy sobie to, tylko... Dobra, to będzie test. Pewnie to zginę. Pewnie przez to zginę. Biorę żelaźniaka, bo potrzebuję po prostu te materiały. I zobaczymy, w co się zmienią wieżyczki. Czy to będą standardowe wieżyczki lub unicorny, czy jakieś nowe. Albo czy to się zamieni w wielkiego potwora i wtedy umrę. Może, znaczy no może tak być, nie? Wiecie, o co chodzi. Nie, unicorn. No to dam radę. Ja sobie zrobię tak. Nie chcę zużywać energii. Po co ja nie wchodziłem w ten ogień? Przecież ja mogłem wejść w ten ogień. Dobra, patrzcie, mamy wszystko, nie? On mnie będzie leczył w środku bitwy, jak będzie widział, że mam mało health'a i on siebie leczy też. Ale bardzo mi się podoba ten potwór, który stoi teraz jak patrzycie teraz na ekran, to po prawej stronie. On mi się tak ładnie podoba. Jest taki ładny. Ale jak mi walnie takiego strzała na twarz, no to nie będzie fajnie. Patrz, jak on się ślizga, on próbuje do mnie iść, ale cały czas ta mapa ma taki dziwny lód. Nie wiem, co jest na dole, ale dobra. Kurde. Bijmy go. Potwory. Tu chyba cały czas walę full auto, nie? Czy tam był oficer? Czy mi się wydawało? Dobra, gość mnie uleczył chyba. Nie mam żadnego helpa. Dobra. Dobre jest to, że bardzo dużo, bardzo często po prostu tą energię odzyskuję, tak? Na przykład jak teraz, nie? I mam wszystko full. Więc powinienem <laughs> przejść do bossa. Jaki to będzie boss? Powiem wam szczerze, nie wiem. Bo na tym poziomie dużo osób to nawet przeszło, ale teraz tak, największe moje pytanie to jest takie, nie chcę sprawdzać na YouTubie, raczej nie przeżyję tego bossa. Albo dostanę zbroję typu... A nie, chyba ja mam... A nie, bo mogę mieć. Jak dostanę jakąś spoko zbroję, typu tą z fajerwerkami, no to może to wygram. Czyli chiński tam jakiś... Nie, to jest zbroja tańczącego smoka, sorry. I jak dostanę zbroję tańczącego smoka, to może to wygram. Ja powiem wam, że to jest mocno powalone, nie? To jest mocno powalone, co ja robię. Bo ja kompletnie nie wiem, ja nie znam tego levela. A gram to, nie? Dobra, dostałem jakiegoś pomocnika. To zawsze to jest coś. On mi pewnie bardzo szybko zginie. Zapomniałem, że trzeba dwa razy kliknąć. Znaczy no jak taka postać, jak zabójca mnie osłania, to nie mogę się czuć. Ale często to wygląda, jakby on mi wbijał po prostu katanę.
<laughs> Mam swojego healera, nie? I tego, i zabójcę. <laughs> Oni chcą wejść do poziomu, patrzcie na to. Oni wchodzą do poziomu. A nie. Zabójca ma ten. Zabójca daje radę. Ja się boję strasznie, nie? Tego, że umrę. Dobra. A kto się nie boi, że umrze na poziomie, którego nie zna?
Aktorka jednej reklamy, no, teraz rudło. Typowa blondynka.
No to lecimy, nie? Czekajcie, bo ja mam tutaj życie i nie mogę ten. Chwilajcie. Dobra, już jestem. O nie, wyście nic nie słyszeli. Ale chyba trochę słyszeliście. Dobra, nieważne. Teraz będziecie mnie lepiej słyszeć. Może przewincie sobie, dodam minuty, jak nie słyszeliście tego, jeśli nie słyszeliście tego, co wcześniej mówiłem, no to po prostu sobie przewincie. Jeśli nie słyszeliście tego, bo z moich słuchawek to nie było słychać, no to ja wam powiem jeszcze raz. Był górnik, w następnym odcinku. O nie. Dobra, to ja wam muszę to opowiedzieć. Był górnik, jak widzieliście na tamtym odcinku, i on mi powiedział, że no, że odkrył nowy tunel. On otworzył mi ten tunel i ja za nim pobiegłem. On tak stanął sobie przy... Patrz, jak to się stanęło? Się. Zabijam sobie kryształowego kraba, bossa, i idę sobie dalej, nie? Mogłem i nagle tam jest klatka. No to mówiłem, dobra, no pewnie jakaś tam randomowa rzecz typu ta taka świnia mi wyjdzie, taki wiecie, taki, no taki świnia z tymi zębami. Albo mi wyjdzie jakiś, nie wiem, kurde, bohater, albo coś takiego. Albo jakiś ten, oszukaniec, czy co, jak tak to się nazywa. No ja patrzę, a to mi wychodzi górnik. No ja mówię, no co on zrobi? No pewnie mi jakieś, nie wiem, kurde, daj mi jakąś broń, nie? No to ja mówię, no spoko, no to dochodzę do niego, nie? I on mi mówi, odblokowałem nowy tunel. I mówię, co? Jestem taki, no nie wiem, o co chodzi. Dobra, tak. Broń rakietowa sobie zostawimy. Ja mam tak, broń, ale ja z tej broni coś skorzystam, a z tej nie. Dlaczego? Dlatego, bo <laughs> wolę korzystać z... Dobra, to jest kryształ z energią. To ja nie będę używał sobie mojego super ataku, tylko po prostu wezmę sobie wtedy kryształ. O nie, nie wchodź tam. Muszę obmyślić plan. Dobra, robię tak. Zabijam tego gościa. Ale nie, bo mi strzeli TNT na mordę. Powiem wam szczerze, że nie wiem, co zrobić. Tutaj mogę umrzeć przez to, że dostanę TNT-kiem. No to wchodzę, walę im wszystkim full auto i uciekam w prawy górny róg. I potem nie wiem.
Po prostu wszyscy dostają może. Był lag. Chyba wy też go mieliście. Mam nadzieję, że nie. Ale miałem takiego mocno dużego laga. Dobra. Przyjazne by to było, jakbyś nie podszedł do mnie. Ciekawe, jakby takie coś wyglądało w prawdziwym świecie. Dostał? Zginął. Nie! Jednak zostanę tutaj, bo tutaj nie ma tego lodu, a na całej mapie on jest. Dobra. Dobra. Mógłbyś go zaatakować tak przez ścianę? Dobra, to ja zrobię zwrot kurczaka. Rzucam mu bomby na twarz i uciekam. Dobra, uciekam tu. Pewnie to jest zły pomysł. Bo jak on umrze... Dobra, nie pojawiło się to ich za dużo. Ja myślę, że to jest po prostu albo glitch, który wykonałem tam przypadkowo, że na przykład, nie wiem, tam podeszłem do automatu, dostałem tam jakąś prawdziwą broń, że dostałem tam na przykład czerwoną broń i przez to tam jakoś się odblokowałem to, nie? Myślę, że po prostu, no, że zrobiłem jakiś glitch, który odpowiada za to, że mogę dostać tego górnika, nie? I to zrobiłem przypadkowo, a nie, że tak po prostu, że... Znaczy, może napiszcie mi w komentarzach, czy to dostałem jako takie losowe, że po prostu, nie wiem, tam praktycznie tyle, co AWP Dragon Lore jest procent w CS-ie, żeby trafić, czy że po prostu to tak trafiłem, że jestem szczęściarzem, czy po prostu każdy to ma tam na rozegranej bitwie, tam na przykład pod tam na przykład jego setna rozegrana bitwa albo tysięczna, czy coś takiego, to mu się ten górnik odblokowuje. I napiszcie, czy też tak mieliście, na pewno. Z tego powodu, że mam bardzo dużo widzów, z tego powodu, że mam 125 subskrypcji, to mogę w końcu tak mówić. No i jeśli wbijecie tutaj, powiedzmy... No, czekajcie, bo muszę ogarnąć życie. Które to jest wersja ta, to jest ta wersja mniej. No to jeśli wbijecie tutaj 12 łapek w górę, to nagram sobie kolejny odcinek Soul Knighta, taki wiecie, taki luźny. Chciałem <laughs> nagrać odcinek z Among Usa, ale wyszło to tak, że chciałem zabić osobę przy weaponsach i no mi wybiegł gość nagle. A druga była taka, że gościu miał haki i stał pod krzesłem. I jak grałem z Karolem, więc no starałem się, nie? Najważniejsze, że się starałem. Ale to, że nie nagrałem odcinka, to już nie, nie? Ale uniknąłem, dobrze, że uniknąłem tego strzała. No nie atakuj mnie. Przyjazne by to było, wiecie? Jakbym... O, dobra, nieważne.
Dobra, ja wszystko dostałem, mam nadzieję, że nic mi nie O nie, tu jest boss. Tu jest boss, dobra, to czekajcie, ja zrobię coś takiego. Pójdę do wykrzyknika, bo nie pamiętam, co tam było. A, tam był kryształ, dobra. To pójdę do tego, jak mi wypadnie, mam nadzieję, że tam jest ten... Proszę, automat z bronią. Automat z bronią, automat z bronią, nie mam nic. Tu nie wypadają żadne dobre bronie. Tutaj w ogóle nie wypadają bronie. Cały czas się gra tymi brońmi, które ty masz. Może ta broń rakietową wezmę. Wezmę tą broń rakietową. Mam 3 bronie. Dobra, tak jest dobrze. Ej, dobra. Walka z bossem, którego kompletnie nie znam. Jeśli go pokonam, to będę miał po prostu dużo wyświetleń, bo nie wiem. Nie wiem, jaki to jest boss, bo nie znam żadnych bossów z tej dziedziny, nie? Czyli z tego lodowego świata, czy coś takiego. Mam nadzieję, że to będzie taki boss typu <laughs> kryształowy krab, że dam radę go pokonać bez żadnego problemu. A nie, że będę... Co to jest? No chyba sobie jaja robisz. I co? I co? Ale epickie! Aha, czyli ja tego nie przejdę. No nie przejdę tego. No to tak się kończy odcinek, tak? No tak się kończy odcinek, nie? Nie przejdę tego, bo ja nie jestem taki, żeby to przejść, no. Ja bym musiał być jakimś głupkiem, żeby to przejść. Nie wiem, co ja bym musiał zrobić. Jeśli to przejdę, no to po prostu, no to po prostu jestem Bogiem, nie tak? Według mnie, dla mnie to jest po prostu... No niemożliwe, tak? Pewnie da się to jakoś przejść. Pewnie bardzo dużo osób to przeszedło. Dobra, ja będę stał w tym miejscu. I będę go naparzał. No jak dobiję połowę, ale się leczy w ogóle. No to przepraszam, jak ja mam to zrobić, halo? Powiedz mi to. W ogóle nawet nie mam energii. No to jak ja mam to zrobić, halo? Nie rozumiem. Aha, bo tego się nie da przejść, tak? Boże. Może ten guzik coś robi? Powiem wam szczerze, że... No, że na pewno tego nie przejdę. Zaraz sobie umrzemy. Ej, ale jeszcze ani razu nie umarłem. Może to przejdę jednak. Będę miał, wiecie, takiego tego. Jak to się nazywa? No, Regala, czy coś takiego. Gejla? Nie, Gale. Gale to taka... O nie, już mnie nie będzie leczyć. Mój ulubieniec umarł.
Mogę się ruszyć? Dlaczego nie mogę się ruszyć? Proszę mi to wytłumaczyć teraz szybko. Teraz, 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 w tym momencie. Dobra, przynajmniej dostałem armor. Na maksa. Nagle mnie zbloczył ten gość. I może, wiecie co? On jest taką amebą, że on do mnie nawet nie umie podbiec. No przynajmniej teraz mnie to nie zablokowało. O nie, co on robi? Co on robi? Tu jesteś. Witam. Witam cię. Umieraj. Mógłbyś umrzeć? Proszę o tylko jedno. Czy o za dużo, proszę? Ile ja mu zadałem? Że co, przepraszam? Przecież ja mu nic nie zadałem prawie. Ale bez kitu, ja mu prawie nic nie zadałem. Ja nie wiem, co on robi w ogóle. Jest jakiś dziwny ten boss. Co ja muszę zrobić, żeby go pokonać? Może ktoś wie? Ktoś wie? Wie ktoś? Może mam go po prostu bić na mordę, nie? A może jest jakiś trik, gdzie mogę go pokonać bez żadnego strzelania w niego, w jego łeb 3 godziny? No bo inaczej tego nie widzę, żeby to przejść. No ja mam tego recoila i mogę sobie ładować cały czas pociski, tak? No, teraz nie mogę. Nie wypuchaj mi na twarzy. On to jakby nie umie mnie trafić, ale ja mam... Normalnie nie, jak przyszedłem z Kalonem... Nie umiem się wysłowić. Z Karolem, jak przyszedłem do 3-5 i tam umarliśmy, No Fun to była taka piosenka, nie taka fajna, taka tun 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 tun. I to jakoś, ale to było cholernie ciężkie, ale to nie widzę, jakby to było miało być ciężkie. Tylko że on ma... Tylko że on się leczy po 50 zdrowia. Aha. No to wiecie, o co mi chodzi, nie? Ja muszę, nie wiem, jak go można pokonać. No to po prostu napiszcie mi w komentarzach, jak go można pokonać, albo prześlijcie mi jakiś link, gdzie gość go pokonuje. No bo ja po prostu nie wiem, nie? Ja po prostu nie wiem. No umarłem sobie. Ja sobie teraz się zrespię i postaram się go zabić, no, bo innego sposobu nie widzę. Tylko że on mnie cały czas nawala. O. Rozumiem. Rozumiem przekaz. Jego przekaz jest taki, że nie przejdziesz tego. No ja o tym wiem. Dobra, dobra. Czy ty sobie weszłeś właśnie tak?
Mógłbyś sobie kulturalnie pójść? Tak gdzieś, że ale na przykład nie do mnie. Także nagle wyskoczysz z tego poziomu i cię nie będzie. Za dużo proszę. Tak? Ale po co? Patrz, stary, jaki ty jesteś wielki. Na cholerę ty masz mnie jeść, powiedz mi to. Czy jesteś taki duży? Dlaczego mnie chcesz zjeść? Przecież jestem alchemikiem. Jeszcze ci fiolkę rzucę do gardła i umrzesz. Szkoda, że tak nie można zrobić, nie? Że on mnie nagle połyka, a ja go zabijam od środka. A może jak zginę, to on mnie pożre i tak będzie. Będzie takie gra. Na cholerę się starałeś, przecież takie zawsze było. Biję go na mordę, dobra. Ja to mam. Ja mam to gdzieś, nie? Gdzie jesteś? Do dziury weszłeś. Dobra, gościu. Nie macie. W tym momencie cię nie ma. Dobra, nie no. No przegrałem, no. Ale nie wiem, jak to się robi, wiecie? I co, dostanę jakąś większą ilość punktów, czy coś takiego? Nie! Ale i tak umarłem na bossie, więc jaki to ma sens? W sumie dobrze zrobiłem. Powiem wam szczerze. No, że spoko. 294. 5 żelaźniaków, no. Dobra, to będzie na koniec. To będzie koniec na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Następny odcinek nie wiem kiedy. Soul Knighta na pewno jeszcze nie będzie odcinków. Chcę nagrać z tego Jurassica, no bo naprawdę, no bo chciałem nagrać Jurassica, ale mi... no nieważne. No nie poszło po prostu. Chciałem nagrać i już miałem wrzucić, ale plum! Nie ma. No po prostu, no... No po prostu, nie? Po prostu, no będę nagrywał teraz z tego, z Jurassica sobie nagram odcinek. No i tyle. Siema, trzymajcie się, no i cześć.